W tym odcinku jedziemy z Jackiem na jezioro.
Tak jest!
Nad jezioro!
Karmić łabędzie!
Tak, bo jest piękna pogoda, zapowiada się epicki odcinek. Wy bardzo polubiliście odcinek cały dzień na basenie, więc stwierdziliśmy, że nad jeziorem to jest dobry pomysł dzisiaj.
Najlepszy.
Zbliża się lato, trzeba się bawić, trzeba się relaksować.
Pokazujcie cycki, laski!
Nie, nie pokazujcie. <laughs> Dobra, może, może tak.
Na wszelki, może zadziała.
A pamiętaj, że widzowie nie są pełnoletni. Większość.
Matki widzów, przepraszam.
Ma... Nie, pozdrawiamy mamy. E, zostawcie suba w ciągu trzech sekund, uwaga, trzy, dwa, jeden, a my lecimy nad jeziorko, ale najpierw musimy zrobić zakupy. Lecimy, let's go. Dobra widzowie, jesteśmy już w aucie, jedziemy razem z Jackiem, zobaczcie, jaki on jest zadowolony w ogóle.
No bo wychodzimy z domu.
<laughs> Jak ja widzę, jak mu się cieszy.
Jedziemy nad jezioro. No bo będziemy karmić łabędzie, będzie zarąbiście.
Kaczki, łabędzie nie istnieją, to są duże kaczki.
A nie, to są bociany, bo wróciły z tych wysypisk tam tych swych.
Tak. Skąd?
<laughs> Stąd.
Dobra, i e, ogólnie tak się stało, że zaczęła do mnie pisać es em esy ex, Oliwka. E, zaczęła pisać, tak, nie, jak ulubiona.
Uuu, ta ulubiona. Coś dzisiaj w ogóle było... Ty wiesz, że w ogóle czysto było w mieszkaniu dzisiaj? A za szybko weszliśmy, wyszliśmy? Coś było za czysto w mieszkaniu dzisiaj.
Myślisz, że znowu się włamała do nas do mieszkania?
A zamawiałeś sprzątaczkę?
Nie.
No bo ja też tak chyba nie sprzątałem aż tak dobrze.
Ja myślałem, że to ty posprzątałeś.
O, o. Czyli zaczyna się powtórka z rozrywki.
God damn it.
Nice! Wraca! Nie no, nie no nie, może my tak posprzątaliśmy, jeszcze nic nie mówię, no bo ty nie lubisz jej aż tak bardzo.
<laughs> Wraca, let's go. A partnerem dzisiejszego odcinka oczywiście jest epicka gra Shakes and Fidget. Wpisując bonusowy kod mister G E U jedenaście dostajecie wiele, wiele bonusów, więc zarejestrujcie się, wbijajcie na nowy serwer, koniecznie, bo warto. Oczywiście gameplay na końcu odcinka. I napisała mi es em es-a, jakie plany na dzisiaj, czy się dzisiaj widzimy, co nie? A
O, której się widzicie? Idziecie na randkę?
durniu, jadę z tobą nad jezioro <laughs> przecież, no jak się z nią widzę?
No jedziesz, no ale jest wcześniej jeszcze, no możecie potem się widzieć.
No co jest wcześnie? Ja nic jej nie mówiłem.
A powiedziałeś jej, gdzie jedziesz?
Przed chwilą dostałem kolejnego es em es-a. E, Oliwka napisała, że wie, gdzie jadę. Nie wiem, skąd mogłaby się dowiedzieć, gdzie jadę. Nikt jej nie mówił. Jack Frost jej też nie mówił, mam nadzieję.
Nie, obiecuję, że nie mówiłem, serio.
Tak.
Zajmowałem się innymi sprawami.
Nie wiem, czy ona AirTaga mi podrzuciła, jakiegoś, nie wiem, G P S-a czy coś.
Uuu, do samochodu!
Możliwe. E, I więc mam nadzieję, że jej nie będzie tam, gdzie my będziemy, bo to będzie już powalone. Musimy zjechać teraz na stację, kupić rzeczy na biwak, e, zatankować furę e, i dojeżdżamy nad jeziorko. Kupuję furę e, i miałem wrażenie, że widziałem tutaj Oliwkę przed chwilą. Mam nadzieję, że to nie jest ona, bo jeśli tak, to okazuje się, że z męskiego dnia będzie nam tylko przeszkadzała i skończy się lipą to wszystko. Ja już zatankowałem, ogarnęliśmy wszystko i Jack, wydawało mi się, że tu Oliwka przychodziła, stary. Normalnie wydawało mi się, że tu była. Zobacz tam.
Wiesz, ja rozumiem, że nie lubisz tej dziewczyny, ale wielka jak tir to też nie jest, bez przesady.
Patrz, schowała się. No tam, stary, tam się schowała normalnie.
Gdzie, pod spód? Pod tira wlazła?
Tu za, za auto, nie za auto, tylko za budynek.
Jak pies?
Tam, nie wiem, czy widać. O, patrz, na kamerze, tutaj, tam weszła za budynek.
No nie wiem. No, no dobra, no to co, podjedziemy zobaczyć, czy co?
No możemy podjechać.
Oliwia! Byłaś!
To się patrzy ten gościu.
Nie ma Oliwii. Zdecydowanie nie ma.
Robisz tragedię, naprawdę Jack, robisz tragedię nam, co nie?
Ja robię? Ja cię ratuję tyłek prawdopodobnie.
Nie wiem, dobra, jedziemy do sklepu jeszcze zrobić jakieś porządne zakupy. E, zapinamy pasy i widzimy się już z zakupami. Elo. Widziałem oliwkę? Zobaczcie tam. Zobaczcie.
O Jezu, jakaś laska brunetka stoi, uspokój mnie.
Jak jakaś laska? To jest oliwka na sto procent.
Patrz, gdzieś moją nową sztuczkę. Jak odpinam.
Białe skarpetki zadeptujesz.
A już szare, ała. Jaki pan.
To jest na sto procent ona, ty się śmiejesz, gadasz głupoty.
A umiesz zakładać klapka na klapek? Patrz. No dobra, to ja też nie umiem, ale się nauczymy tego. No nie jest ona, uspokój się, do sklepu idź.
Zaraz, zaraz dupą usiądę na tym klapku, jak się nie, nie uspokoisz.
Zaraz dupą usiądziesz, jak się nie uspokoisz, bo się zmelepecisz zaraz i będziesz wariatem.
Idziemy, idziemy szybko do sklepu, robimy zakupy i spadamy, bo to jest ona na sto procent. No zobacz.
Czemu ty mówisz tak cicho? Jesteśmy na dworze normalnymi ludźmi, zachowujesz się dziwnie. Chodźmy na zakupy!
To jest normalne! Bra! Bra! Stacja jakieś. Jack, zostaw tą bazylię. <laughs>
Jaką bazylię roślinę znalazłem do chaty?
I nie żryj.
Odwróć się, patrz. Oliwia. Ładne imię ma ta dziewczyna.
No ładne.
No i nie ma jej, mówiłem ci.
O, siema! Co ty tu robisz?
Cześć!
Co?
Jesus.
Przechodziłam obok.
Ja tak myślałem, że cię widzieliśmy. Słuchaj, ee, przypadek niezły, co nie? Fajny przypadek.
Strasznie.
E, ale my niestety musimy spadać. Prawda, Jack? Wsiadaj, wsiadaj. E,
Właściwie to aż tak się nie spieszymy, co tam słuchaj?
co się nie śpieszymy?
Ja myślałem, że naprawdę przypadkowo cię widzimy.
Jak się nie spieszycie, to możemy pogadać.
Uuu, zajebiste, daj bucha. Nice.
To musi, musi, musi być ból.
<coughs> Straszna twoja kobieta. Masz, wsiadaj, jedziemy.
E, miło było spotkać.
No, dziękuję.
Nie.
Masz, masz.
Co nie? Co nie? Jadę z tobą.
Jak chcesz kulturalnie, musisz otworzyć i zamknąć drzwi wtedy od nowa. Chodź, chodź, no.
Dobrze, jedziemy nad jezioro. We trójkę.
Uuu, fajnie, Mariusz. Musisz zostać, bo we trójkę to już miejsca są zajęte. Trzymaj, na pocieszenie. No. A teraz możesz mi podać, bo nie miałem ręki. <laughs> Dziękuję, kochany jesteś, chłopcze.
Zobaczcie, Jack sobie z nią w najlepsze gada. Tak dalej, a ja z tyłu sam. Ja wiedziałem, że tak będzie, że jak ona się do nas doklei, to będzie lipa. O, zobaczcie. Najlepsi przyjaciele, best friends. Dobra, weź się posuń. Posuń się, Jack.
Trzymaj.
Ja też chcę.
O Jezu, trzymaj. O, dobra. Skakuj.
Ja jakoś nie czuję, że to jest dobry pomysł.
Chodźcie. Patrz, jakie tam są małe łabędzie. Z zielonymi główkami.
To są bociany, ty debilu.
A.
Przywróciłem z wakacji.
Powiem wam, widzowie, świetna zabawa jest z tymi łabędziami, naprawdę można je pokarmić. Ale Oliwka zeżarła już trzy lody, zeżarła już dużo nam owoców, nie wiem, ze cztery mandarynki, banana opędzlowała. Yy, zobaczcie, teraz wpieprza moje andruty. Jack karmi yy, te łabędzie bazylią. Ja nie szkoduję, no ale tyle zeżreć to jest przesada. Ja tylko jedną mandarynkę, o.
I to jeszcze połowę oddałem łabędziom. Eee, no to są nasze krupki.
Nie bądź skąpy, głodna jestem!
No ile zeżarłaś już?
Zostaw to!
I zobaczcie, nawet jedna gruszka ledwo została, marne pistacje zostały i to też o, ledwo co. No, no ile można dziewczynom ustępować, Jack?
No zostaw ją w spokoju, chce się najeść dziewczyna biedna. Musiała kawał drogi tu przyjechać, pomęczyć się.
Ona się zaraz zesra albo zżyga.
Jest miła, dzieli się cudzymi rzeczami.
No, tak, jeszcze bałaganie u mnie w plecaku, to proszę, ja ci to oddaję, twoje, proszę.
Patrz na niego, cały czas łazi. Pewnie chodzi o to żarcie. Tak mnie brzuch boli. Ale nie mogłam sobie darować. <laughs> Jeszcze przez jego reakcję. Patrz, patrz, no ciągle łazi, tylko w tom i z powrotem. Co to ma być? Nie słuchajcie go, widzowie, kobiety mogą jeść tyle, ile chcą.
Chowam do plecaka, niech myślą, że już zjedzone jest koniec. Nie ma już więcej jedzenia.
Domy.
Zamykam plecak, już nie jemy, idziemy dalej, idziemy dalej. Co, czekaj, widzisz?
Pani, tak się źle czuję, tak mi boli brzuch.
Co?
Ej, ona jest posrana,
Co?
Ja się zaraz zżygam.
gada z drzewami.
Co, brzuch cię boli?
Strasznie.
Oj, chyba...
Grzesiu, zrób coś.
Masaż, co nie? On dobry jest w masażu, daj ten plecak, bo tu ciężko ci chłopaku jest.
Nie, chodź, po prostu trzeba to rozchodzić. Trzeba to rozchodzić. Po co mi zdejmujesz plecak? Trzeba...
Dobra, ja mam herbatę, możemy zrobić z wody i z kubka herbatę szybko.
<laughs> Ja pierdzielę. Przecież dziewczynę brzuch boli, ona tu zdycha, a ten jej daje herbatę z bazylii, z wody z jeziora.
Patrz, prawie tak samo się nazywają.
Co, Bazylia i Oliwia?
No, blisko.
<laughs>
Chcesz trochę? Bazylii?
A tak.
A może pier... salto <laughs> z drzewa. Może to pomaga czasem.
Nie, Jack, nie rób tego.
Jest! Jak dziecko w przedszkolu, ani salto, ani kurwa.
To każdy potrafi, stary. To to każdy potrafi. Zrób tak.
A to do przodu?
Zrób tak, stary. Patrz. <laughs>
<laughs> Ale wiesz, że w mojej głowie miałem salto do tyłu, zrobić mi się nie udało nijak w ogóle.
To był Spider-Man.
A da się czy nie?
Nie wiem, ale ją dalej brzuch boli, zobacz.
O, no nic nie pomaga, chłopcy, zróbcie coś.
Dobra, na rękach trzeba pochodzić chwilę. O! Ja to się nie najadłem, a jestem...
Uzdrowiłeś ją.
Weź ten pilnuj tej swojej kobity, bo ona coś źle wygląda, marnie.
Stary mówi.
Mnie to gówno obchodzi, ale...
Ja ci... Jakiej mojej kobiety to po pierwsze, a po drugie, ja ci mówię, ona na siłownię, jak pójdzie poćwiczy, to jej pomoże. Co?
O, to jest dobre ćwiczenie.
Tu ci pomoże, pomoże.
Ła!
Co to jest?
Jezu! Czekaj. Jak to się... Tam jest, weź pójdź z tej strony.
No.
Trzym... Jesteś?
No.
Trzymasz?
No.
No trzy, cztery musimy obrócić mnie. Wtedy skończę trening.
Co? Jak się obrócić?
Trzy.
Jak? O czym ty mówisz, kurwa?
O Jezu!
To nic nie pomaga, Grzesiu.
Serio? Bo jeszcze, jeszcze, więcej.
Nie.
Więcej. No drugie, tak jest! O Jezu, jaki Spider-Man! O ja Przecież zaraz krok sobie rozerwiesz, stary.
Tak jest, dobry taniec to podstawa krok.
I co, lepiej z brzuchem?
No.
Dawaj, raz, dwa, trzy, ja jestem trenerem.
Nie, już nie mogę już.
Ja jestem trenerem.
Dawaj, Oliwia, biegaj!
Raz, dwa, trzy, cztery,
Znęcasz się nad nami.
Nawalaj!
pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Aż żeby ziemia leciała, aż żeby ziemia leciała.
O Jezu! Zaraz ja się zżygam.
Let's go!
O, ale poleciała.
osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście.
Ej, podrzuć mi pod nogę, kopnę tutaj.
Ale boję się podejść. jedenaście, trzynaście, szesnaście.
Boże, już nie daję rady.
Uwaga! Teraz. Będzie kopniak. O Jezu, prawie. Weź. Czekaj, nie kopnij mnie.
Nie, nie przejmuj się.
Nie! <laughs> Weź, to...
O! <laughs> No.
Czekaj, weź, muszę zobaczyć, gdzie to leci. Dobra, tu. Tylko będzie noga bolała.
Będzie.
Jak oni się opierdzielają, przecież na pewno te ćwiczenia pomagają na brzuch, na sto procent.
Boże, ja się naprawdę źle czuję.
Co?
Zabierz mnie stąd, proszę.
Ale gdzie cię mam zabrać? Do lekarza? Do szpitala?
Do szpitala.
Do szpitala?
Tak, naprawdę jest źle.
Zabiorę cię właśnie tam.
Naprawdę jest.
Gdzie?
Żygów, mocny smak.
Własny smak. Nie gadaj o żygach, bo ona się zżyga, ją brzuch boli, stary.
Sorry, mi się niedobrze aż zrobiło.
Przypomniałeś też mi o żygach, też mi się chcesz żygać.
No, chciałbym kiedyś zjeść żygi.
Co? Źle się czujesz aż tak? Do, do lekarza? Co ci jest? Co ci jest? O Jezu, ona żygnie zaraz! Jack, dawaj miskę! Jack! Jezu, ej, ty chyba serio zaraz żygniesz. Nie no. O fu! Ej, ona się zżygała! Na mnie, Jack!
Chodź, co? Chodź, co jest?
O fu! Per...
Chodź tu.
Mówiłem, idźmy do lekarza, a ty...
Od razu. Chodź tu bliżej, pokaż to.
No.
Co jest?
Nie! Stary, to śmie... O Jezu!
No, zżygała się. sto procent to żyganie jest.
Zaraz się też zbełtam, stary! Jezu, ja się zaraz... Ja się zaraz zbełtam!
Dobra, dajcie mi do...
Ja się zaraz...
Dajcie mi dokręcić tylko ten ćwiczenie, a wy już możecie iść powoli.
Jack, zobacz, co ja mam na koszulce w tym momencie i zobacz, ile ludzi tu łazi, a ja jestem zażygany.
No Jezu, no próbowałem, tego jest git.
Co próbowałeś?
Trochę jabłek, marchewka i wczorajsza impreza. Nic więcej. Za dużo ćwiczeń. Tak jest. A, dobrze.
O Jezu!
A, o Jezu. Kobito.
A my przechodzimy do gry Shakes and Fidget. Zobaczcie, mamy codzienny odbiór nagrody. Dostajemy dzisiaj zręczność. To mi się na pewno przyda. Let's go, wchodzimy. Ja jestem na jedenastym serwerze i wam też polecam wbić na ten najnowszy serwer, bo tu się dużo dzieje, widzowie. Spójrzcie, ja już mam pięćdziesiąty piąty level i specjalnie dla was dzisiaj stworzę gildię. Gildię dla widzów, więc wbijajcie koniecznie, e, zapraszajcie mnie do znajomych. Tutaj można do mnie napisać, możemy pogadać, będzie się działo. Spójrzcie, mister G, wbijamy, ja jestem teraz w jakiejś gildii, oficjalnie. E, I oficjalnie od niej odejdę. Czekajcie, gdzie tu się wychodzi? Pyk, gildia, out, wychodzimy, widzowie, wychodzimy. mister G opuszcza, niestety, niestety opuszcza szeregi gildii, w której dotychczasowo był. No ale czego się nie robi dla widzów? Koniecznie trzeba wbić gildię dla widzów. To jest wymagane. Dobra, zakładamy gildię. mister G Team.
Zapraszam, zakładam ten team. Widzowie, możecie wysyłać prośby o dołączenie i pisać do mnie na poczcie. Teraz wejdźmy, słuchajcie, na karczmę. Pyk. Ja wykonuję zawsze zadania, gdzie jest najwięcej doświadczenia. Tutaj mamy trzydzieści doświadczenia. Pyk, od razu biorę. Pomijam. I oczywiście znaleziono jeden grzybek. O to chodzi, widzowie, o to chodzi. Jak ja jeszcze jeden znajdę grzybek, to pokażę wam coś epickiego. Spójrzcie. Eee, biorę dwanaście doświadczenia. Oczywiście, że tak, dwanaście. Nice! Dobra, poproszę to, bo to ma mniej czasu. Bierzemy, let's go. Dobra, mam coś ważnego wam do pokazania w tej grze. Spójrzcie. Jak wejdziemy tutaj, pyk, wychodzimy stąd. Nie, nie, nie. Tu jest taki gość. Ten gość ma coś naprawdę dziwnego. Ramkę dla waszej postaci. Ja o tym nie wiedziałem, ale jak się okazuje, można kupić to za tysiąc grzybków. Biorę. Specjalnie dla was kupuję za tysiąc grzybków, widzowie. Poproszę. Mamy złotą ramkę, widzowie!
Wolisz do szpitala jechać, czy już jest po sprawie?
Nie, już okej.
Już jest okej?
Już się dobrze czujesz?
Już mi przeszło. Wystarczyło się zrzygać na Grześka i...
No, bardzo dobrze, też tak robię. A